Zobaczmy.
No, zacieśniali ładnie przy Collinsie gracze Stelmetu. Chyliński za trzy niecelnie, dał jeszcze szansę Koszarkowi. Ten za trzy punkty równo z syreną trafia o tablicę. No, niesamowita akcja na zakończenie. Stelmet Zielona Góra będzie prowadził po pierwszej połowie. Faul celowy, niewykorzystany. Hosley zdobywa punkt.
Za dużo kozła.
Grycaniuk zablokowany przez Damiana Kuliga i to jest ten kolejny element, kiedy nie można nie doceniać tego gracza. I Czyż jeszcze pokazał Collinsowi, jak można mu podać.
Opa!
W ataku jednym i drugim. Jest Wright nad koszem tymczasem. Nie można o nim zapomnieć. Halo? Czy ktoś zauważył lotnika? Aleksander Czyż wolny w narożniku, ale nie trafia. Jest w kontrze Przemysław Zamojski, z faulem trafia! Kolejna znakomita akcja Stelmetu, uruchomione także kontrataki. Grać kolegom, cel tymczasem nie ograł Dylewicza. Rozpędza się P G Turów Zgorzelec. Nie ma faulu, ale Matiaszko jakżeż dobił teraz. Dylewicz z Taylorem, nie ma wolnych pozycji dla P G Turowa. Zabrał mu piłkę Chevon Troutman i będą punkty z kontry dla Stelmetu. Ależ akcja w obronie Chevona Troutmana.
Jest Wright i go nie pilnuje! Ależ teraz akcja Collinsa z Wrightem i na to czekaliśmy.
Hej, hej, tu N B A!
Koszarek za plecami przed nosa Filipa Dylewicza. Niesamowity mecz Łukasza Koszarka dzisiaj.
Koledze sprzed nosa. Niesamowite, to prawda.
Zdobył w pierwszej połowie. Znów strata. Jakżeż tutaj dają się teraz pędzić kłopoty łatwo. Gracze P G E Turowa to rozgrywają perfekcyjnie, a Dylewicz ma swoją akcję z Wrightem. Halo, lotnik! Nic tu się już nie zmieni. Stelmet Zielona Góra mistrzem dwa tysiące piętnaście. Wielki wynik dla drużyny zielonogórskiej. Brawa dla kibiców, dla działaczy, trenerów. A przed chwilą Miodrag Rajkowicz podszedł do Saszo Filipowskiego i jego rękę w górę uniósł w takim geście pokazującym, że to Saszo Filipowski tutaj triumfował. Łukasz Koszarek, kapitan, też po raz drugi mistrzem Polski. Razem z Kamilem Hanasem, dwóch kapitanów drużyny Stelmetu Zielona Góra i puchar w górze. Złoto dla Stelmetu Zielona Góra.